A tutaj chyba B A G stoi i kontrola jakaś albo e, awaria samochodu. Cholera wie, co się zadziało. A, kapcia, o, to po jakimś, jakiś dzwon był, to policja stała i auto było przerysowane całe. Że zabezpieczali pewnie do czasu przybycia holownika. A my co? Za trzy kilometry, moi drodzy, się zatrzymuję na Woklandzie. Spójrzcie, jak fajnie tam księżyc wstaje. Za trzy kilometry na Woklandzie i na dzisiaj koniec. No dużo nie kręciłem, no bo co, co na Niemczech kręcić? Korki, asfaltowe wstęgi i trochę pól. No tu nic nie ma. To jest taka e, konieczność prze, przedarcia się po prostu przez Niemcy. Konieczność. Tak najchętniej to ja bym chciał, żeby przy wjeździe do Niemiec z jednej strony był taki teleporter i przy wyjeździe drugi. I po prostu wjeżdżam, czy wchodzę, przenoszę się z zestawem przez Niemcy i jestem już z drugiej strony. A tak niestety trzeba się przez nie przedrzeć. No dobra, mamy Woklanda. Zjeżdżamy sobie. O, jeszcze pójdę się wykąpać, powiem wam. No, niestety trzeba będzie zapłacić tutaj w Niemczech, to już nie ma, że coś za free jest.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Tutaj już
Znajduje się po lewej stronie.
trzeba posmarować euro. Nie wiem ile. Cztery, trzy, no ale trzeba. Zobaczymy, jak z miejscami będzie tutaj w ogóle. Jest godzina szesnasta czterdzieści. Przede mną jedzie Marek. <coughs> W sumie takimi miejscami w rajkach, bo tam stanąć to się stanie. Może będą dwie luźne. <coughs> Tam dalej na autobusy to są wolne miejsca, ale później tam jest trochę... One są takie krótkie trochę te rajki. Dobra. Zobaczymy. A, w prawo chyba stanie. On już patrzy pod kątem chyba telewizji, wiecie? <coughs> Chyba pod kątem telewizora, żeby antenę wystawić w dobrą stronę. O, tam widzę kolega od nas stoi też z firmy. I tam na końcu już widzę stoi też od nas ktoś. No zobaczymy. Ja teraz tak, jak się zatrzymamy, najpierw sobie zrobię serię pompek. Nie wiem, pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Później pójdę się wykąpać, a na samym końcu zjem. I myślę, i, no i pozmywam naczynia. I chyba to taka kolejność będzie.
tego, co dzisiaj zrobię, moi drodzy. A, no i na sam koniec to będę robił film, a w trakcie robienia filmu będę robił, będę czytał książkę.
Po pięćdziesięciu metrach skręć w lewo, następnie
Dobra, wyjeżdżamy, Marek przede mną. Teraz ja. Leje się woda z tego, z dachu. No niestety pada i to tak pada, jak wyszedłem na zewnątrz, taki trochę jakby śnieg z deszczem, moi drodzy. Godzina czwarta trzydzieści rano.
skręć w prawo, A siedemdziesiąt dwa, E czterysta czterdzieści jeden.
Jakieś piętnaście minut temu widziałem, że kolega od z naszej firmy już też wyjechał. Oj, tam w ogóle zobaczcie, ile aut za nami już wyjeżdża, no bo to czwarta z groszem. Akurat będziemy na,
Jedź A siedemdziesiąt dwa, E czterysta czterdzieści jeden, kierunek Plennost, przez siedemdziesiąt sześć kilometrów.
no na ósmą, tak? Na tym, na... prawie że na granicy. No i co? Yy, przed Chemnitz stoimy, nagle. Dosłownie pięćset metrów przed nami wyrósł korek. Nagle. Pytam się na Sybi, co się dzieje, naczepa się paliła. Ale wszystko stoi, nie jest przejezdne, także jeszcze służb nie ma. No i co? Sterczymy tutaj. Godzina w pół do szóstej. Zobaczymy, co to będzie. Czy ta naczepa się tam spaliła i także jest zawalona cała droga. Coś się tam rusza, widzę. Coś tam z przodu się rusza. Będziemy mijać, to wam pokażę. Korek się nam wydłużył. Tutaj widać. Na samym dojeździe coś się zadziało. Także prawdopodobnie tam jest usuwana ta naczepa. I, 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 dlatego, i dlatego jest taki ształ. Jednak powiem wam, tam
Jesteś zorientowany, o co chodzi?
yy, widać niebieskie bulaje, coś się tam świeci, także...
Naczepa się zapaliła przy zjeździe na czwórkę.
A, no to słyszeliście, naczepa. Ale już zgasła, bo nie widać łuny.
Coś objechać można tam, żeby na czwórkę wylecieć? Można przez miasto, tylko nie wiem, czemu nie jadą. Panowie, to jest całkowicie zamknięte, czy puszczają, to jak to tam wygląda? Trzeba objechać.
Dobra, jedziemy jakimś objazdem, zobaczymy, bo to wszystko stoi. Marek prowadzi. No to kawałek jest tutaj tylko, no zobaczymy, może się gdzieś prze, przefrunie z boku. O, widzicie? Tam.
No.
Robert, jesteś?
Jestem, jestem. Zobaczcie, cała autostrada stoi. Na, nie ma podobno ciągnika, jest tylko
Chodź tu na prawo, na, na ten zjazd objedziemy, to jest kurwa.
jest tylko spalona naczepa.
Idzie to objechać, a nie wiem na chuj tu będziemy stać.
Tam spal-, znaczy spalona, yy, podpalona tak naprawdę.
Stoimy, nie wiadomo na co czekają.
Bo przy-, będą przeładowywać teraz to, co zostało z towaru.
Ugaszają. Bez sensu stanie, ale to kurwa sprzątną to jeszcze do dwie godziny.
O, zobaczcie, jak to wygląda.
Trzymaj się lewej strony, następnie pojedź autostradą.
Także musiało być tak, że już... Yy, u.
Wy, to wyznaczyła ci jak jechać?
Tak, tak, tak. Teraz w prawo. Yy, i później do pierwszego zjazdu i tam zawinąć.
Po czterystu metrach skręć w prawo, Innefe Park, następnie ostro w prawo.
No dobra, to co? Jedziemy. Jedź, jedź za tymi ciężarówkami, one dobrze. Teraz w prawo i później na pierwszym zjeździe w prawo, górą albo dołem, nie, nie wiem jak tam idzie, trzeba przejechać na ślimaku i wyjedziesz tutaj tak jak do tej drogi, która jest teraz naprzeciwko ciebie w drugą stronę. O, widzicie? Także faktycznie, no tutaj jest prosty objazd i teraz wszyscy jakby tędy jechali, albo nawet tam policja jakby dała znać, że jest tutaj objazd tędy, proszę się kierować. No to jest okej.
No kwanty, idziesz dalej. To teraz by trzeba było zawrócić i, i wyjedziemy za tym kurwa spaloną naczepą. Nie wiem czemu to jadą w prawo. Nie możemy jechać nawet i prosto, nie?
Skręć w prawo, Innefe Park, następnie ostro w prawo.
Jedź tak jak jadą te ciężarówki, to jest dobrze. Wyjedziesz tutaj zaraz yy, za spaloną naczepą.
No to, a tutaj jadą na ten poligon, dawaj prosto.
Ja daję tutaj w prawicę.
Tu zaraz za mną, tak?
No tak, ale tu powinieneś skręcić wcześniej w prawo.
Dobra, jedź prosto. Nic się nie przejmuj, dawaj tu.
Dobra, to jadę za Markiem, już będziemy razem jechać.
Idziemy prosto, wyjedziemy i chuj tam.
Coś się będzie działo chociaż.
Zjedziemy, pojedziemy sobie przez miasto.
Po czterystu metrach trzymaj się prawej strony, następnie skręć w prawo.
No i tak musimy tutaj dojechać.
Dawaj, smaruj, tu już jest tego, co normalnie zakazu nie będzie na lewo teraz.
Musimy dojechać tutaj, żeby później zawinąć i się wrócić. No i tu będziemy musieli tak gdzieś chyba wrócić na tą nitkę, która jest po lewo.
Trzymaj się prawej strony, następnie skręć w prawo.
Dawaj na lewą stronę tutaj, pod most.
Oj, Marek, Marek.
Dawaj, dawaj. Dawaj, nie będziemy wracać.
Po dwustu metrach skręć w prawo, Zublin.
Zaraz zobaczymy. Gdzie tutaj ten Marek nas prowadzi?
Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
Zwiedzimy sobie trochę Chemnitz, no, bo, bo o, o dzielnicy.
Tutaj niepotrzebnie trochę pojechaliśmy, dlatego że już ten pierwszy zjazd tam można było zjechać, pętelkę zawinąć tak jak było na mapie i wyjechać zaraz przed spaloną ciężarówką. Już byśmy byli na autostradzie. Tutaj Aygo chyba ma Marek. Gdzieś go po prostu nie pokazuje mu objazdu jako takiego, że można, tylko znalazła sobie tam jakiś inny, e, inną, znaczy alternatywną drogę. Dłuższą, e, gdzieś tam do miasta, która prowadzi. No trudno, no. We dwóch jedziemy, to, to już jedziemy tak jak jedziemy. Ja bym pojechał tam od razu zjazdem, już byśmy jechali autostradą. No, tutaj teraz właśnie widać wyraźnie, jak różne e, drogi, różne, nie drogi, tylko nawigacje różnie prowadzą. Aygo Marka wytaczy, wytyczyła mu taką drogę, jak widzicie. Jedziemy głęboko w miasto, po to, żeby gdzieś tam zawinąć i wrócić się tą samą drogą tutaj. Ta nawigacja pierwszą wyznaczyła, jaka tylko jest, jeżeli chodzi o zjazd.
Fotoradar stacjonarny.
Już byśmy byli na miejscu.
Jeżdża tym Flixbusem.
No, a tutaj możecie zobaczyć, w którym miejscu Chemnitz jesteśmy. Także do centrum Chemnitz dojeżdżamy.
Po sześciuset metrach skręć w lewo, B dziewięćdziesiąt.
No i tutaj sobie skręcimy w lewo. Patrzcie, jaka siłownia dwupiętrowa. Tak, jak,
Nie ma skrętu, ty.
jakbyśmy tutaj jechali.
To kurwa chyba trzeba jechać.
Skręć w lewo, B dziewięćdziesiąt pięć, kierunek Leipzig.
Jakbyśmy jechali tutaj teraz w godzinach szczytu, czyli za jakąś godzinkę, to byśmy się wpierdzielili w korki. No widzicie, nie można było skręcić w jednym miejscu w lewo, bo są roboty. Teraz w tym miejscu też nie wolno, bo mimo tego, że nawigacja mówi, że tak, to tutaj nie pozwalają znaki drogowe.
Po stu metrach skręć w lewo, kierunek Rochlić, następnie skręć w lewo.
No, to muszę się ja wcisnąć, dobra.
Nie wiem, czy zawrócimy raczej.
Tutaj w lewicę.
Bo tu nie ma możliwości, chyba nie jest, może się nawija.
Nie, nie zawracaj, normalnie skręć w lewo i jedź.
I jesteśmy w centrum Chemnitz.
Z tego pasa normalnie zawrócimy, kurwa.
No, na czerwony poszedł.
I już, o.
No nie wiem, po co.
Ja już za- zawróciłem, no ja tu poczekam ci na walikach, nie?
Jedź, jedź, jedź. Spotkamy się gdzieś po drodze. Ja tutaj w lewo dam. Dobra, ja, moi drodzy, pojadę tu w lewicę. Marek pojechał. Mówię, już byśmy dawno byli na autostradzie, no ale... Ech, tu nie ma zawracania, a nie chcę ryzykować, że jakaś kamerka mnie wyłapie i złapie yy, mandat, no głupi. Dlatego jak już jadę, to już staram się jechać tutaj zgodnie z przepisami. Wiecie, w Polsce, w Łodzi, czy w jakimś mieście, które się zna, wiemy, gdzie są kamery, gdzieś tam jakieś wykroczenie można świadomie nawet popełnić, można w cudzysłowie. Ale tutaj już tak nie za bardzo. Dobra, Marek pojechał tamtędy, a ja jadę, moi drodzy, tędy. Zobaczymy, co przyniesie nam ta droga. Także trzymamy się nawigacji i zwiedzamy Chemnitz.
Po sześciuset metrach skręć w lewo, Hartmannstrasse.
Dobra. O, tutaj jest napisane, że... A, to w prawo był ślepa uliczka. Kurde.
Słyszysz mnie jeszcze, czy już nie?
Zaraz, zaraz. Dobra, moi drodzy, tutaj dam na lewicę. O, tam zaraz będzie skręt w lewicę. Ale, ale ładnie tutaj zrobione jakieś pingwinki. Dobra, i tutaj skręcamy.
Skręć w lewo, Hartmannstrasse.
Jakie wieżowce. Karlowitz Congress Center. Także jesteśmy w tym miejscu. Ci, co jechali przez Chemnitz, to wiedzą, gdzie jesteśmy, a ci, co mieszkają w Chemnitz, witamy i pozdrawiamy. Tutaj teraz mijamy jakieś... Oj, kochany, jakie dziury. Akurat drogi nie różnią się od tych w Polsce w miastach. Dziura na dziurze, pofałdowane wszystko, także dupa blada. Dobra, i tutaj teraz pokazuje nam, że w prawo na autostradę i tak samo pokazuje nam tutaj znak na A cztery.
Skręć w prawo.
Także jesteśmy w dobrym miejscu. A tutaj na bloku jakie fajne graffiti jest, zobaczcie. Jedna ręka trzymana przez drugą rękę. Zaraz zobaczymy, bo to nam trochę przeszkadzają światła, co ono przedstawia. O, tutaj.
Dobra, teraz pod górkę i w lewo. No przez Budziszyn już jechałem. Przez Chemnitz jeszcze nie. Także macie okazję, bo to się często nie zdarza, zobaczyć, jak wygląda to miasto. Nawet z kabiny ciężarówki już można mieć jakieś pojęcie. Mało tego, no to jest kolejne doświadczenie, które pokazuje, że da się tutaj przejechać. Da się tędy jechać. Nie ma zakazów na tą chwilę. Są znaki, które mówią o tym, jak dojechać do autostrady. Tylko że strasznie dziurawe miasto. A czwórka jeszcze jest zamknięta tutaj, a my jesteśmy tu. Także całe Chemnitz wjechaliśmy od dołu i przejechaliśmy sobie tutaj do A cztery. Jeszcze troszeczkę i będziemy na autostradzie. No, zaraz będzie autobahn.
Trzymaj się prawej strony, następnie pojedź autostradą.
A tutaj, tu, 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 tu borówka tutaj musi skręcić. Właśnie, będzie autobahn, a ja się zapędziłem, moi drodzy. Się patrzyłem przed siebie i zobaczcie, jak to można zrobić gafę. Pewnie tu akurat się by nic nie stało, bo tam za chwileczkę by musiał zawracać, wjeżdżać z powrotem, szukać zjazdu i też by się wyjechało. A tam jest to Chemnitz Center naprzeciwko nas. Teraz nie jest podświetlone to centrum handlowe, ale jak się jedzie wieczorem albo jak jeszcze nie ma y, takiego, że tak powiem, takiej nocy, no to to Chemnitz Center jest właśnie bardzo dobrze widoczne. No to tutaj wylecieliśmy z Chemnitz.
Jedź.
A teraz przed nami Drezno, które budzi się do życia. Miniemy Drezno. Do bazy ogólnie mamy czterysta trzydzieści dwa kilometry z tego punktu. Wstaje dzień. Jak jestem obudzony tak właśnie o tej trzeciej trzydzieści, czwartej i później jadę, to, to są dla mnie najgorsze momenty w trakcie jazdy, naprawdę. Rano jestem bardziej zmęczony i bardziej śpiący, jak ruszam, niż jak jestem po całym dniu, nawet rozładunku, załadunku i żebym późno wstawał. To jednak rano to wybudzenie takie bardzo wczesne, około czwartej rano, czy tam o, o trzeciej trzydzieści, to dla mnie jest zabójcze. Nie jestem na pewno typem sowy, tylko jestem typem śpiocha, który leży z brzuchem do góry. A przed nami Budziszyn.
Słoneczko po prawej stronie już wychodzi zza horyzontu. Jak wjedziemy na górkę, może będzie lepiej widać. Ładny dzień się zapowiada. Marek już jest przede mną, ale wołam go na C B, niestety się nie zgłasza. I na dwa osiem, i na dwa pięć, nic. Cisza, może rozmawia przez telefon. O, tu już takie półokrągłe słońce jest widoczne. Bardzo ładny wschód. Polska przed nami. Nasze góry. I wjeżdżamy do kraju. Teraz tankowanie na Orlenie. No i tak naprawdę pokazuję i pauzę, tak? Trzeba wykręcić. Liczmy trzynasta trzydzieści. Będę na bazie. Jak wszystko będzie dobrze szło. Oczywiście. O, tutaj zobaczcie, jak granice rozbudowują nie, po niemieckiej stronie. Fiu, fiu, fiu. No to jest to miasteczko do kontroli służby. No i brak korka oczywiście, bo jest taka godzina, że nie ma korka.
Skręć w prawo, A cztery, A czterdzieści, kierunek A cztery, następnie pojedź autostradą.
Dobra, zatankowane. Teraz pojedziemy na pierwszą jakąś tam pompę. I zrobimy pauzę i dojedziemy sobie już do bazy. Zrobię kawy. O, właśnie. Napiję się. Kartę drogową rozliczę. I będzie gitara. O, lodówkę wyłączę, widzicie. Żeby już ten.
Robert, jesteś?
O, czy jestem? No jestem, ale kurde, no nie mogę kręcić i gadać. Jestem, jestem. Dojeżdżamy do parkingu. Sobie stanę i wykręcę pauzę. No bo nie dojadę do bazy, prawda? Tak jak teraz. Muszę czterdziestkę piątkę zrobić. Nie wiem, czy tutaj stanął Marek, czy nie, czy pojechał dalej. Miał tutaj stanąć, mówił, że stanie na Orlenie. Zobaczymy. A, jest tam. Dobra. Gdzie on jedzie tutaj? Okej. Tu sobie wjedziemy.
O, tu bo można by było, jakby ten dalej podjechał, to można by było ładnie się tutaj zmieścić, no ale trudno.
Lekko w lewo, następnie skręć w lewo. Skręć w lewo, następnie skręć w lewo.
Kurde, jak oni tutaj się poustawiali. Ja pierdzielę, no zobaczcie, no tu się nie przejedzie przecież. No zobaczcie, tego nie ma albo śpi, ten się w końcu mi posunął, no zobaczcie, jak, mo- jak można tak stanąć, no. Ja pierdzielę. Dobra, ja tutaj sobie wjadę i tutaj sobie stanę. Dobra. Pauza, moi drodzy. A Marek stanął sobie tutaj. Dobra, wyjeżdżamy. <coughs> Ojku. No, o czternasta piętnaście będziemy w bazie. Także piętnasta wyjazd z bazy, no bo trzeba tam powyciągać rzeczy. Karta drogowa rozpisana. Spakować się i do domu, czyli na szesnastą będę w domu. Dobra, jedziemy. Kończymy naszą trasę. Jest piątek, godzina czternasta. Jeszcze zostało mi się kilka kilometrów, dwa, trzy do bazy. No i teraz tak, yy, trochę statystyki. Wyjechaliśmy w tamtą środę, około godziny dwunastej. Zjeżdżamy w piątek, czyli po dziewięciu dniach. Dystans przejechany, ja może pokażę, pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery będzie, jak dojedziemy. Paliwo spalone tysiąc czterysta dziesięć, jeżeli można wierzyć komputerowi. I średnie zużycie paliwa, liczmy dwadzieścia cztery i pół litra, o ile dobrze liczy ten komputer. No to jest tylko komputer. Także pięć tysięcy siedemset z groszem, dziewięć dni. Kierunek najpierw pod Madryt, z Madrytu do Saragossy i z Saragossy tutaj na bazę. Także co? Zapraszam Was do kolejnej trasy. Kolejna trasa zacznie się już prawdopodobnie w ten poniedziałek, ale filmy z tej trasy, która będzie, pojawią się dopiero po tym, jak z niej zjadę. Także pozdrawiam, dziękuję, że przebrnęliście przez te wszystkie odcinki i zapraszam do kolejnych.